Dzień dobry, dzień dobry, to Łukasz Dominikowski, Łukasz z betimes. Pokażę Ci dzisiaj, jak wyglądają i jak działają statystyki wyświetleń na betimes. Już się przełączamy na komputer, na ekran. I zaraz po zalogowaniu zobaczysz tutaj taki całkiem fajny, ładny, kolorowy wykresik. I tutaj mamy kilka bardzo ważnych informacji. Na wykresie ciemniejszy zielony to są użytkownicy, jaśniejszy zielony to są wyświetlenia, no bo każdy użytkownik teoretycznie może wyświetlić daną stronę z licznikiem kilka razy. Statystyki te pokazują właśnie tę ilość wyświetleń, zarówno w mailu, jak i na stronie, na którą wkleisz, więc możesz tutaj śmiało śledzić ruch, jaki masz na danej ofercie, na danej stronie. I tutaj to się przedstawia nam poszczególnymi dniami w danym miesiącu konkretnie. W danym miesiącu, jak dzisiaj jest 15 tutaj przykładowo, no to mamy statystyki z dzisiejszego dnia, niezbyt powalające akurat na tym koncie. I tutaj mamy taki właśnie wykres przedstawiający nam tak, tylko ona przedstawia tutaj zbiorczo wszystkie liczniki, ale to jeszcze krótko powiem, kilka informacji omówię. Pokazuje nam tutaj ostatnie 24 godziny i zmianę, wzrost, spadek w stosunku do poprzednich 24 godzin. Mamy też takie samo porównanie w stosunku do ostatnich 7 dni i tutaj ilość tych użytkowników i wzrost czy spadek. Mamy też porównanie ostatnie 31 dni i porównanie do poprzednich dni. W sumie użytkowników, czyli osób, które gdzieś tam zobaczyły któryś z Twoich liczników, tutaj jest taka liczba i wyświetleń w sumie tych wszystkich. Jest też tutaj informacja, ilość wykorzystanych liczników 30 na 100 na tym koncie. Aha, i do góry jest ten magiczny paseczek, tylko tutaj mam konto testowe, 2 miliony, nie, czy więcej, 2 miliardy użytkowników mam. Możliwość ja wyświetlić na tym koncie, a jest dopiero 190, więc pokazuje 0%. Ty tam w największym pakiecie masz 100 tysięcy i tutaj Ci będzie procentowo pokazywać, jak jest wykorzystany ten limit tych użytkowników. On liczy ostatnie 31 dni. I to tyle z tej zbiorczej tutaj listy, ale mamy tutaj jeszcze naszą listę liczników na przykład. I sobie możemy zobaczyć dla poszczególnego licznika. Jak to zobaczyć? Najeżdżamy na taki licznik i tutaj mamy taką ikonkę statystyk. Klikamy I co nam się tutaj pokazuje? Tutaj nam się pokazuje lista leadów, użytkowników, którzy byli na tej stronie. A tutaj jest też wykres. On pokazuje praktycznie te same informacje, co wcześniej na tym zbiorczym, tylko dla tego jednego konkretnego licznika. I tutaj też mamy ładnie to pokazane na wykresie, jak to się tutaj wygląda, odbywa ilościowo i wyświetleniowo. No i temu służą tutaj nam statystyki, także możesz codziennie wchodzić, logować się na betimes i podglądać, jaki ruch na ofercie, czy wzrost, czy spadek w stosunku do wczoraj, obserwować to. Także zapraszam na betimes. Na tę chwilę to wszystko.